Cześć czołem, Tomasz Migdałek, Birofile w Logopiwie. Dziś recenzja piwa, które się ukazało w bardzo limitowanym nakładzie, w bardzo limitowanej liczbie butelek. Tym piwem jest Witmistrz. Piwo uwarzone w browarze Bednary według receptury piwowara domowego Waldemara Pitali, dwukrotnego zdobywcy pucharu P S P D. Samo piwo zostało uwarzone w browarze Bednary jako nagroda za zwycięstwo w konkursie piw domowych w Siedlcach. Witmistrz jest to Witbier oczywiście. Co mamy w składzie? Wodę, słód, pszenicę, skórkę pomarańczy, trawę cytrynową, kolendrę, chmiel i drożdże. Piwo nie, niepasteryzowane i niefiltrowane, cztery procent alkoholu. Nie mamy informacji o ekstrakcie. Butelka wygląda w ten sposób. Jest, jest tak naprawdę goła butelka, tylko tutaj taka malutka etykieta ze składem, z podstawowymi informacjami i z adresem browaru. Pokażę może tylko tak tutaj, o, jak to wygląda. Taka, taka karteczka. Trzy piwa chyba w ten sposób się, się ukazały. Bardzo ich było niewiele, ale szczęśliwie wszystkie do mnie dotarły. Istotna informacja, data przydatności do spożycia to trzydziestego października dwa tysiące czternastego. Kiedy to nagrywam, jest dwudziestego siódmego października, więc chyba będę musiał teraz po prostu te wszystkie piwa w końcówce terminu przydatności do spożycia wypić. Nic nie powinno się raczej z nimi stać, bo nie ma żadnej informacji, aby, aby piwo refermentowało. Zatem otwieramy i próbujemy. Kapsel czarny goły. Nic się nie dzieje, gushingu nie ma. W aromacie hmm, czuć kolendrę. Kolendra, trochę cytrusów. Jest też nuta charakterystyczna dla, dla słodu pszenicznego, taka, taka rześka. Kolendra, słod i skórka pomarańczy wyczuwalne w aromacie. Zobaczymy, jak się piwo będzie dalej prezentować. Trafia zatem do szkła.
Piana hmm, nie jest jakoś specjalnie bujna, ale o tym będziemy zaraz mówić. Barwa taka witbirowa, mm, żółta, leciutko przybrudzona żółć, piwo oczywiście zmętnione, mm, wyraźnie. Piana śnieżno-biała, mm, do bujnych nie należy, ale, ale jest w miarę ładna, to znaczy e, dominują drobne pęcherzyki, e, jest też nieco większych pęcherzy. E, zobaczcie, żółte piwo, takie, takie witbirowe kolorystycznie. Piana, tak jak mówię, e, bez specjalnej bujności tutaj, e, więc tutaj fajerwerków rzeczywiście nie mamy, ale wizualnie e, piwo nie wygląda źle. O, teraz trochę więcej cytrusów. Cytryna, pomarańcza, jest trawa cytrynowa, więc taki akcent cytrynowy tutaj jak najbardziej jest, jest uzasadniony. Do tego jest delikatna taka mm, przyprawowość kolendrowa mm, i odrobina takiej nuty, takiej nuty chlebowej lekko. Generalnie dość przyjemny, dość rześki aromat. Zobaczymy, jak będzie w smaku. Witmistrz, Browar Bednary, wasze zdrowie. Receptura Waldemar Pitala. Hmm. Piwo ma mm, taką charakterystyczną dość nutę kolendry. Dlaczego charakterystyczną? E, dlatego, że mm, kolendra indyjska, która się zdecydowanie najlepiej nadaje do, do witbirów, e, ma taki mm, aromat e, cytrusowy, owocowy, bardzo rześki. Natomiast tutaj mam wrażenie użyto, um, użyto um, jakiejś innej odmiany kolendry, tej, która daje bardziej e, takie kiełbasiano-szynkowe aromaty. To oczywiście jest kolendra e, i ona może się teoretycznie e, w witbirze znaleźć. E, natomiast mam wrażenie, że to jest odmiana, która tutaj nie sprzyja właśnie tej takiej e, owocowości mm, charakterystycznej, tylko właśnie bardziej nasuwa takie wędliniarskie skojarzenia, co niekoniecznie jest dobre, ale też nie można powiedzieć, że jakoś to tutaj bardzo psuje, psuje odbiór tego piwa, absolutnie nie.
Poza tym piwo jest bardzo delikatne, rześkie, mm, lekko nagazowane. Może nawet to nagazowanie mogłoby być odrobinę wyższe, na pewno by się nic nie stało, może by piwo jeszcze e, trochę e, zyskało na rześkości, e, ale generalnie mm, nie jest, nie jest źle. Jest dość wyraźnie zaznaczona goryczka. Wydaje mi się, że jest Witmistrz odrobinę bardziej goryczkowy niż, niż taki przeciętny wit, jakiego możemy na co dzień wypić. Jest wyraźny taki akcent, ten, który też się w aromacie odezwał, taki chlebowy, chlebowo-zbożowy, e, kojarzący się z pieczywem. Jest to tutaj zaznaczone. W smaku już te cytrusy trochę mniej. Czuć troszkę, troszkę taki posmaczek pomarańczy, delikatnie, ale gdyby, gdyby tej cytrusowości było więcej, to, to by nam trochę zrównoważyło tę taką szynkową kolendrowość, bo ta kolendra, mówię tutaj, no nie jest optymalna do końca. Ta odmiana, której użyto, chyba nie jest do końca optymalna, jeśli chodzi o Witbiera. Jest też akcent słodowy, słodki, taki, taki charakterystyczny dla właśnie piw pszenicznych, dla niektórych witów. Dobrze, że on jest, bo, bo przy tej dość wyraźnie zaakcentowanej goryczce, przy tej kolendrze, fajnie, że ten taki słodki akcent się pojawia. Generalnie piwo jest dość aksamitne, lekkie w odbiorze. To też jest jakby wynik, wynik tego nagazowania, które tutaj mamy. W zapachu zdecydowanie więcej cytrusów niż w smaku. W smaku one już nie są tak wyczuwalne. Powiem tak, no, yy, nie jest to złe piwo. Nie jest to zły wit. Aczkolwiek, yy, czy to jest piwo na, mm, na wygraną w konkursie piw domowych? Mucha znowu jakaś. Yy, no nie jestem pewien. Nie jestem pewien. Mm, oczywiście trzeba liczyć się z tym, że to piwo, które wyszło po prostu, które poszło na konkurs, które było uwarzone w domowych warunkach, mogło tak naprawdę no, mocno inaczej smakować niż to, co mamy tutaj. Więc nie zdziwiłbym się absolutnie, Gdyby ta warka domowa okazała się znacznie lepsza od tego piwa. To piwo złe nie jest, ale czy jest to piwo na miarę zwycięstwa w konkursie? No, myślę, że dyskusyjne. Myślę, że dyskusyjne, e, zwłaszcza, że e, myślę, że da się znaleźć na polskim rynku też lepszego Witbiera niż ten. Ale nie jest źle, nie ma co e, tutaj przesadnie narzekać. Witmistrz, receptura Waldemara Pitali, piwo uwarzone w browarze Bednary. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile w logo piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie, cześć.